Witaj ponownie już w trzeciej części naszego szkolenia na temat programów partnerskich, tego jak zarabiać w programach partnerskich, jeśli jesteś osobą początkującą. Tak naprawdę tego trzeciego szkolenia, zamknąłem drzwi, nie miało być, ale bo chciałem skończyć na tych dwóch poprzednich szkoleniach, nie? W pierwszej części mówiliśmy o tym, jak zacząć, czyli od takiego prostego dwuetapowego, takiego prostego lejka sprzedażowego, który składa się na przykład z dwóch, ewentualnie z trzech stron. I w drugiej części mówiliśmy trochę o tym właśnie, jak ten lejek promować, nie? Mniej więcej, jeśli masz czas, a nie masz czasu, ale też dostałem właśnie takie pytanie, które mnie skłoniło, żeby zrobić takie dzisiaj krótkie podsumowanie tych dwóch części, w tej trzeciej części dzisiaj i odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ to było pytanie w tym stylu, które dostałem niedawno na maila, że chcę działać, nie? Ta osoba mi napisała, że chce działać bardzo chętnie, tylko że ma taki strach właśnie przed działaniem, że coś zepsuje, że jak będzie rozmawiać, nie wiem, z ludźmi na Facebooku, to tam coś się zepsuje, te relacje popsuje, nie powie coś nie tak, jak będzie budować lejki sprzedażowe, że coś tam źle napisze i tak dalej. Po prostu jest strach przed działaniem, nie? I to jest problem osób początkujących. Z jednej strony nie wiedzą, jak zacząć, osoby początkujące, nie? Jeśli jesteś osobą początkującą, startujesz na przykład, to ja Ci polecam zacząć od programów partnerskich, od prostych lejków sprzedażowych, na przykład jak tutaj masz. Takie budujesz prosty lejek sprzedażowy, który składa się z dwóch stron, a kolejna strona to jest strona tego programu partnerskiego. Nie? I później jak te lejki promować. I ktoś tak powiedział ostatnio, zaczyna się tak samo. Musisz zdawać sobie sprawę z tego, że jeśli zaczynasz biznes w internecie, jesteś początkującą osobą, to każdy tak naprawdę był w tym samym miejscu, co ty jesteś teraz, nie? Czyli każdy zaczynał od zera, bez wiedzy. W końcu trzeba się przełamać jakoś i ruszyć. To nie będzie jakiś długi film dzisiaj, nie? Teraz, ani żaden film motywacyjny, że na pewno dasz radę, jesteś zwycięzcą i takie pierdoły. Ja tego akurat nie lubię, szczerze mówiąc. Chciałem jakoś mniej więcej powiedzieć Ci, co zrobić. Tej osobie też odpowiedzieć przy okazji. Prawda jest taka, że zacznij od zdobywania odpowiedniej wiedzy, aby stać się atrakcyjnym dla drugiej osoby, która Cię ogląda, która Cię słucha albo która czyta Twoje materiały. Miej taką wiedzę, zdobądź taką wiedzę, którą ta osoba potrzebuje. Tu też mówiliśmy trochę o rynku, nie? O wyborze rynku. Rynek czerwony, niebieski, czerwony ocean, niebieski ocean, żeby wziąć sobie jakiś segment osób z rynku, nie? Tu w tej pierwszej części, żeby wziąć jakiś tam z tego całego rynku, wziąć sobie jakąś niszę, czy tam subniszę wybrać, jakąś grupę osób i żeby zdobyć taką wiedzę, którą ta grupa osób potrzebuje, nie? Że Ty zdobywasz taką wiedzę, którą te osoby potrzebują i to czyni Cię atrakcyjnym w oczach tych osób. Wtedy one chcą tego, co Ty masz. I wtedy tą wiedzę przekazujesz im Sygnalizujesz im na swojej stronie przechwytującej, że masz tą wiedzę, że tam jest jakiś problem i ty ten problem, masz rozwiązanie na ten problem i to mówisz na stronie przechwytującej, nie? Że jest jakiś taki problem i ty jak się zapiszesz na tą moją listę, na tej stronie przechwytującej, to ja na tej drugiej stronie, pamiętasz, tej stronie pomostowej, dam Ci rozwiązanie. Pamiętasz, nie? I wtedy mówiliśmy, że ten problem, który istnieje, to rozwiązanie na ten problem możesz wziąć z programu partnerskiego. Bardzo dobry program partnerski znajdziesz poniżej na tej stronie. Zachęcam Cię z tego skorzystać, tam się dowiesz wszystkiego. Jak budować lejki sprzedażowe, jak generować ruch darmowy, płatny, jak pisać maile itd., itd. Koniecznie się z tym zapoznaj. To jest idealne dla osób początkujących, ponieważ dzięki temu stworzysz sobie praktycznie, można powiedzieć, nowy zawód od zera. Jeśli nie wiesz, co chcesz robić w życiu, nie masz pomysłu, zacznij od tego programu partnerskiego, który jest poniżej i ten program partnerski również możesz później polecać. I możesz sobie właśnie stworzyć, wziąć z tego programu partnerskiego, który znajdziesz poniżej, wyciągnąć jakąś informację, którą się nauczysz, tam masz wiele różnych modułów. Na przykład weź sobie, dla przykładu teraz, bierzesz sobie moduł numer 2 na przykład, tam bierzesz problem z tego modułu, wyciągasz i opisujesz go na tym, że załóżmy, że bierzesz sobie, nie wiem, moduł na temat budowania, na temat na przykład reklamy na Facebooku. Nie? I sygnalizujesz na przykład na stronie przechwytującej, teraz tak z głowy na szybko powiem, na przykład, że nie wiem, że większość osób, która tworzy na przykład reklamy na Facebooku, robi je w zły sposób, bo są mało skuteczne, mało konwertują, piszą te reklamy w zły sposób, tak, i przez to nawet Facebook im blokuje ich konta na Facebooku, nie? I mówi, że jest taki problem i że jak się zapiszesz na listę, to pokażesz im na przykład przykład dwóch albo trzech, albo jednej reklamy, pokażesz im dokładnie, jak tą reklamę napisać na Facebooku, tak aby ona nie została zablokowana, tak aby przyciągała oczy innych osób, żeby przyciągała inne osoby do tej reklamy, żeby ona była skuteczna, żeby ludzie klikali w link, który masz w tej reklamie. Nie? I dzięki temu budujesz sobie listę. Mniej więcej coś takiego teraz na szybko, nie? I to rozwiązanie dajesz im właśnie w tym filmie wideo, nie? Znajdujesz sobie problem, jaki jest, omawiasz krótko ten problem na swojej stronie przechwytującej, że jest ten problem, że rozwiązanie dasz po zapisaniu na listę. I to rozwiązanie, tak jak mówiliśmy ostatnio w pierwszej części, właśnie też bierzesz z tego filmu, z tego programu partnerskiego, który jest właściwie poniżej. Wybierz jakiś moduł, na przykład z tą budową listy adresowej na przykład na Facebooku, czyli płatna reklama na Facebooku na przykład, i daj jakiś przykład, na przykład. I dajesz na przykład jakiś przykład jakiejś reklamy, nie, można powiedzieć, albo omawiasz, bierzesz sobie coś z tego i omawiasz, że powinieneś reklamę tworzyć w taki sposób, aby nie popełniać takich błędów i to wszystko, i to rozwiązanie dajesz tutaj. Nie? Jeśli jesteś osobą początkującą, nie wiesz jak zacząć, zacznij od programu poniżej, weź w tym programie, tam masz kilka różnych modułów, wybierz sobie jakiś moduł z tego programu, wyciągnij z tego problem, z tego modułu, omów ten problem że ten problem istnieje. Omów go na tym, że on istnieje na swojej stronie przechwytującej. Powiedz, że taki problem jest. Powiedz na tej stronie przechwytującej, że rozwiązanie na ten problem dasz po zapisaniu się na listę. I również z tego programu partnerskiego, który jest poniżej, z tego modułu, który sobie wybrałeś, wyciągnij rozwiązanie, nie cały moduł, nie omawiaj całego modułu, jakiś jeden mały kawałek, żeby ten film też nie był za długi tutaj, nie? Maksymalnie 10 minut możesz zrobić, można nawet 5, 7, 10 minut zrobić. Wyciągnij tam rozwiązanie, krótkie jakieś rozwiązanie na jakiś krótki problem, ale taki, który się można rozwiązać szybko i omów tutaj na tym filmie wideo. I to nie musisz pokazywać swojej twarzy, możesz pokazać slajdy. Najprościej może będzie dla Ciebie na slajdy pokazać, nie? PowerPoint czy coś w tym stylu. I omawiasz. I kierujesz na końcu właśnie, żeby ludzie również skorzystali z tego programu partnerskiego, który jest poniżej. Jeśli przy okazji również skorzystasz z tego programu, który jest poniżej, dam Ci też gotową serię maili, które będziesz mógł od razu wykorzystać, nie? W swoim lejku sprzedażowym. Możesz te maile sobie przepisać do swojego autorespondera, włożyć, podmienić linki i już będziesz mieć połowę rzeczy zrobioną, nie? W swoim lejkiem sprzedażowym. Też tam zobaczysz też w tym szkoleniu, jak te strony powinny wyglądać, jak powinna wyglądać strona przechwytująca, jak powinna wyglądać strona na przykład ofertowa, czy strona dziękuję, albo strona pomostowa. To wszystko się dowiesz też przy okazji, nie? Ja dam Ci jeszcze przy okazji gotową serię maili na cały miesiąc, którą będziesz mógł sobie ustawić i włożyć do autorespondera. Tylko tam sobie to pozmieniasz pod siebie, te maile i linki pozmieniasz i również możesz ten program, który jest poniżej, promować. Nie? To jest bardzo ważne. Nie? Jeśli jesteś osobą początkującą, powiedzmy sobie to jeszcze raz, to po prostu na samym początku musisz zdobyć tą wiedzę, która będzie atrakcyjna dla osób, które wyciągniesz sobie z tego rynku. I tam przy okazji też się dowiesz, do kogo promować, nie? To wszystko w tym szkoleniu poniżej. Czyli bierzesz sobie z tego całego jakiegoś rynku jakiś segment, grupę osób sobie wybierasz, tak mówię, wróć, jeśli nie pamiętasz pierwszej części, to koniecznie wróć do niej. Tu mieliśmy jakąś tam grupę docelową jakąś, nie? I z tej grupy docelowej wybieramy sobie jakąś mniejszą grupę docelową, subniszę, nie? To się nazywa. Jakieś tam jedno zainteresowanie. I do tych osób właśnie kierujesz swój materiał, nie? Swoją stronę przechwytującą, rozwiązujesz jakiś problem tych osób, nie? A problem i rozwiązanie tego problemu bierzesz sobie z programu partnerskiego. Nie? To była pierwsza część naszego szkolenia. W drugim filmie wideo mówiliśmy o tym mniej więcej, jak na przykład ten lejek sprzedażowy polecać, bo to też jest problem osób początkujących, bo oni nie wiedzą, od czego zacząć, jak się w ogóle zabrać za na przykład, mają na przykład w pierwszej części już zbudowali sobie swój lejek sprzedażowy, nie? Prosty lejek sprzedażowy, który składa się z dwóch stron. Trzecia strona, jak mówiliśmy, to jest strona programu partnerskiego. I kolejnym problemem osób właśnie jest pisanie maili, jak te maile napisać, to dostaniesz właśnie ode mnie gotowy, jeśli skorzystasz z tego programu, który jest poniżej, Affiliate Challenge, bo się dobrze wymawiam, bo mój angielski jest słaby, dam Ci gotowe maile, które będziesz mógł sobie wykorzystać. I będziesz mieć jedną sprawę załatwioną, bo to też jest, z tego co widzę, ludzie też te wyolbrzymiają te pisanie maili. Bo maile można pisać naprawdę w bardzo prosty sposób. Możesz swoje historie opowiadać, twoje maile tak naprawdę, które sobie wkładasz do swojego lejka sprzedażowego, nie? Bo lejek sprzedażowy, jak mówiliśmy, składa się na przykład ten poprzedni, z filmu numer 1, z dwóch prostych stron nie? Które Ty tworzysz. Trzecia strona to jest na przykład strona programu partnerskiego i do tego również jest seria maili. I ludzie te maile też wyolbrzymiają. Też boją, z tego co widzę, też ludzie boją się pisać maili, bo twierdzą, że nie wiedzą, o czym pisać te maile, nie? I to nie chodzi o to, że te maile muszą być takie czysto, takie muszą być czyste wskazówki, czysta nauka, że tam musi być. Twoje maile może tak naprawdę tworzyć Twoje życie. Idziesz gdzieś na spacer, nie wiem, masz psa, biegasz z nim po lesie, to o tym opowiadasz, że biegałeś z psem po lesie i masz jakieś tam przemyślenia. Po prostu opowiadasz o swoim życiu, w swoich mailach. To też buduje fajnie relacje. Możesz dawać jakieś wskazówki. W tej serii maili, które ja Ci dam, to będziesz mieć dużo też takich wskazówek. To możesz ludziom wysyłać. Ja bym to jeszcze na Twoim miejscu uzupełnił właśnie o swoją historię, bo ja nie mogę dać Ci maili, w których jest Twoja historia, nie opisana. To musisz sam sobie dopisać. To sobie po prostu dopiszesz swoją historię tam do tego i to połączysz właśnie z tymi mailami. Tam masz maile praktycznie na cały miesiąc ustawione. O tym tam są takie wskazówki, jak budować listę kontaktów, jak generować ruch, jak tworzyć też content, nie? To wszystko jest tam, a ty do tego możesz sobie swoją historię dorobić. Bo pamiętaj, że życie może pisać Twoje maile też. Życie może też nagrywać Twoje filmy wideo. Coś Ci gdzieś tam przydarzyło i to włączysz kamerę, opowiadasz, że poszedłeś sobie na spacer z psem, biegałeś po lesie, wpadłeś na jakiś pomysł, jakieś przemyślenia i o tym opowiadasz. I tak samo piszesz maile. Byłeś na spacerze, na przykład, nie wiem, biegasz sobie po lesie z psem, no to opowiadasz w swoim mailu, piszesz, że biegałeś po lesie, masz jakieś przemyślenia i tak dalej. To samo może być w mailu, to samo może być na filmie wideo i to samo może być na Twoim blogu. Nie? Z tego musisz sobie zdawać sprawę, że jak napiszesz maila, możesz z tego zrobić wideo, możesz z tego zrobić artykuł na blogu, możesz z tego zrobić audio. Jak nagrywasz film wideo, no to masz film wideo, z wideo możesz wyciągnąć audio, to tak samo jak wcześniej, nie? I też to samo możesz opowiadać w swoim mailu, co masz na wideo. Nie? Z jednego medium możesz stworzyć kilka kanałów dotarcia. Nie? Tak jak mówiliśmy tutaj wtedy, jak masz czas i nie masz czasu, nie? Żeby naprawdę założyć sobie bloga, kanał na YouTubie. Mówię, jak jesteś osobą początkującą, to budowa listy adresowej to jest podstawa. To nie tylko jesteś osobą początkującą, ale dla wszystkich to jest podstawa. Lista adresowa, e-mail marketing to powinno być centrum Twojego całego biznesu, bo to jest Twoje. Tego nikt Ci nie zabierze. Kanał na YouTubie jest super, świetny. Ja uwielbiam YouTube'a, uwielbiam nagrywać filmy na YouTube'a, ale YouTube nie jest Twój. Jeśli popełnisz jakiś błąd, to YouTube może ten kanał skasować. I to już nieraz takie coś było. Tak samo na Facebooku. Facebook też jest super. Możesz reklamy tworzyć, możesz tam też rozmawiać z ludźmi, bezpłatny marketing robić, chociaż oni tam ucinają zasięgi. Też musisz sobie zdawać sprawę z tego, że Facebook na fanpage'ach ma małe zasięgi, on ucina zasięgi co jakiś czas. Ale reklamę możesz robić na Facebooku, co polecam. Też się nauczysz, jak robić reklamę na Facebooku poniżej ze szkolenia Affiliate Challenge. Nawet jak skończysz to szkolenie, przyjdziesz całe, dostaniesz certyfikat na koniec. Nie? To jest ważne. Ale też Facebook nie jest Twój. Jeśli jakieś tam reguły złamiesz coś, mogą Ci skasować Twoje konto, zablokować i koniec.
Nie? Tak samo jak masz na przykład bloga. Blog jest twój, ok, ale wyszukiwarka Google może cię wyrzucić z Google'a, do swojej wyszukiwarki. Też to się nieraz zdarzyło. Ale lista adresowa jest twoja. Listing ci nie zablokuje, nikt ci nie zabierze. Budujesz listę, dlatego wszystkie swoje działania, na przykład tu masz, pamiętasz, to jest ten schemat rysowaliśmy w drugiej części. Jeśli nie pamiętasz, wróć sobie do tych wszystkich filmów, sobie je na spokojnie jeszcze raz obejrzyj. Nie raz, ale kilka razy nawet. Tu mówiliśmy właśnie wtedy o promocji, nie? Że założysz sobie bloga, YouTube'a, tu media społecznościowe, na przykład Facebook, LinkedIn, podcast, że też możesz robić. Tylko pamiętaj też o tym właśnie, że tak jak mówiłem przed chwilą, że jak masz film wideo, no to z filmu wideo wyciągasz i robisz z tego artykuł, i wyciągasz audio i robisz z tego maila, nie? I masz już podcast, masz materiał na bloga, masz materiał na YouTube'a, masz materiał już na inne media społecznościowe, bo też możesz to wklejać. To, co masz na Facebooku, możesz powklejać, nie wiem, na LinkedIn, Twitter i tak dalej. Z jednego medium tworzysz kilka kanałów dotarcia. Skoncentruj się na tym. Możesz sobie na przykład swój dzień podzielić. Na przykład do południa nagrywasz wideo i robisz z tego na przykład artykuł, albo nawet możesz komuś zlecić, żeby zrobił transkrypt tego artykułu. I później to wszystko rozdzielasz sobie, nie? A po południu na przykład, albo wieczorem, albo w nocy, nie wiem, robisz darmowy marketing na przykład na Facebooku, rozmawiasz z ludźmi, jakoś tam starasz się do nich dotrzeć. Możesz też ogłoszenia robić na przykład na różnych tym OLX, na tych portalach ogłoszeniowych. Też można, to też czasami działa naprawdę, takie proste ogłoszenia też czasami działają. Na przykład OLX, to najlepiej to robić tak, że się z tobą ludzie kontaktowali, że pisali do ciebie, to ty z nim odpowiadasz. Tak jak mówię, możesz później do tego do wszystkiego dołożyć sobie płatną reklamę, ale jeśli jesteś osobą początkującą, nie, to pamiętaj, że nie możesz bać się działania, bo i tak, i tak coś zepsujesz. Ja psuję coś cały czas. Codziennie coś psuję. Dzisiaj coś zepsułem, wczoraj coś zepsułem, jutro coś zepsuję. Nie bój się tego, że coś zepsujesz. Po prostu testuj i działaj. Co z tego, że ktoś cię zhejtuje, że ktoś cię obrazi? Mnie też ludzie hejtują, też mnie obrażają. I innych liderów tam i ekspertów tak samo ludzie hejtują, obrażają i tak dalej. Ale co z tego, że cię ktoś obraża i hejtuje? Nie bój się tego, olej te osoby, je zablokuj i tak dalej, zapomnij o nich, rób swoje. O to chodzi. Żeby robić swoje, żeby się nie bać, żeby działać i testować. Pamiętaj, na początku zacznij właśnie od zdobycia tej odpowiedniej wiedzy, którą już możesz zdobyć, już ją zdobywasz tak naprawdę, oglądając tę naszą krótką serię szkoleniową. I tym bardziej, jeśli przejdziesz Affiliate Challenge, czyli to, co jest poniżej tego filmu, czyli jeśli przejdziesz cały Affiliate Challenge, te wszystkie moduły, to naprawdę zdobędziesz świetną wiedzę, którą też będziesz mógł się później dzielić z innymi. Tak jak mówiłem, wyciągasz tą wiedzę z tego szkolenia, jak na przykład bierzesz sobie moduł numer, nie wiem, strzelam, numer 4, wyciągasz jakiś problem z tego modułu, sygnalizujesz ten problem na swojej stronie przechwytującej i mówisz, że rozwiązanie jest po zapisaniu na listę.
I wyciągasz również rozwiązanie z tego modułu, na przykład numer 4, i nagrywasz tam jakieś krótkie rozwiązanie tego problemu danego na swoim filmie wideo. Tylko pamiętaj, żeby w tym filmie wideo, właśnie jak to mówiliśmy poprzednio na tej stronie pomostowej, w części numer 1, żeby tam też na początku powiedzieć tę swoją historię, żeby od razu tą relację z tą drugą osobą zbudować, nie? Z tą, która Cię ogląda, bo ta osoba może Cię nie znać, nie? Ktoś mógł się na Twoją listę zapisać na przykład, nie wiem, gdzieś tam kliknął przypadkowo jakiś link, czy na Facebooku, czy na Instagramie, czy gdzieś i po prostu zapisał się na Twoją listę i dlatego ona Cię może nie znać, ta osoba, nie? To jest osoba z przypadku, ona może Cię nie znać, to jest tak zwany zimny ruch, czyli osoby, które Ciebie nie znają, Ciebie nie kojarzą, nie? Dlatego na stronie pomostowej nagrywasz sobie wideo, gdzie opowiadasz krótką historię o sobie i też mówisz, że dziękujesz na przykład za zapis na listę, że dasz tu zaraz takie, takie rozwiązanie i krótko mówisz o sobie i dajesz to rozwiązanie i wezwanie do akcji na końcu. Może być krótki filmik, tam 7-10 minut nawet. Może też bym nie przesadzał, żeby był za krótki, szczerze mówiąc, bo ludzie często polecają, inni liderzy widziałem, żeby nagrywać krótkie filmy, 3 minuty, 2 minuty, 5 minut, ale szczerze Ci powiem, jak ja się do kogoś zapisuję na listę, szukam jakiegoś, ma osoba jakąś listę, nie, adresową i napisała na swojej stronie przekraczającej, że jest jakiś problem, na który ja muszę mieć rozwiązanie. No to się zapisuję na tą listę i jak dostaję te rozwiązanie w postaci na przykład, nie wiem, 3-minutowego filmu, to się wkurzę. To już mam takie wrażenie, że to jest mało wartościowe, nie? Dlatego też bym się postarał, żebym ten film miał przynajmniej te 7-10 minut. Nie, żeby te rozwiązanie dać też tam takie, nie takie, jak to powiedzieć, od czapy, nie? Żeby to zrobić na odpierdal, ale do tego się przyłożyć. Tym bardziej jeśli jesteś osobą początkującą, naprawdę przyłóż się do tego marketingu, weź, wyciągnij te rozwiązania z tego na przykład modułu numer 4 i fajnie je omów na przykład na slajdach, jakimiś przykładami i tak dalej. Weź te wszystkie przykłady na przykład z modułu numer 4. Nie chodzi o to, żebyś ten cały moduł numer 4 wyciągał i omawiał, ale jakiś problem, to musisz sobie wyszukać. Coś, co jest, znajdź sobie, weź te wszystkie moduły przerób sobie z Affiliate Challenge, dokładnie przerób i zacznij tą wiedzę stosować w praktyce. I coś, co najlepiej do Ciebie dociera, czy na przykład załóżmy, że najbardziej zainteresuje Cię robienie reklamy na Facebooku, na przykład płatnej reklamy na Facebooku, no to wyciągnij, znajdź jakiś problem, na przykład, że ludziom blokują, że Facebook ludziom blokuje te reklamy, że im nie zatwierdza tych reklam, że im przez to blokuje konta i tak dalej, albo że te reklamy są mało skuteczne, że nie konwertują, że ludzie nie klikają w linki, no to znajdź to rozwiązanie na ten problem w tym szkoleniu, w tym module i omów, co można poprawić w tej reklamie. Jakiś przykład może daj, poszukaj jakichś przykładów, na przykład jakichś zagranicznych liderów na Facebooku też możesz poszukać, jak oni reklamy robią i pokazać im, żeby to robić w ten sposób na przykład, bo z tego modułu wziąć jakieś przykłady, jakieś wskazówki, coś, co może tą konwersję zwiększyć, coś, co może ten problem rozwiązać dla tej osoby, która to ogląda, nie? Co pomoże jej przejść dalej. I robisz na końcu wezwanie do akcji, że kolejnym krokiem, jeśli chcesz przejść na przykład w swojej karierze o krok dalej, to żeby zapoznała się z linkiem pod tym filmem wideo albo zawartością tej strony. Bo jak mówiłem, jak robisz stronę pomostową, tak jak mówiliśmy w poprzednim filmie numer 1, że tam jest film wideo i pod filmem wideo jest przycisk, ale to nie musi być koniecznie film z przyciskiem. Możesz pod filmem dać już Jakąś na przykład ofertę albo coś. Chociaż w tym wypadku akurat lepiej daj przycisk, bo jeśli jesteś osobą początkującą, to po prostu dajesz przycisk i tam kierujesz na stronę programu partnerskiego. Nie? Czyli takie krótkie podsumowanie sobie dzisiaj zrobiliśmy na szybko. To nie miał być długi film. Tak naprawdę ten film nie miał powstać, bo ja go nagrywam bez skryptu też, nie? Można powiedzieć. Czy nie można powiedzieć, ale na 100% nagrywam to wideo bez skryptu. I tak samo te poprzednie wideo też były bez skryptu nagrywane. Tylko to jest taki przykład dla Ciebie, albo wskazówka bardziej. Jeśli chcesz nagrywać filmy wideo, no to staraj się robić to na początku bez skryptu. Ja pamiętam jeszcze kilka lat temu, jak nagrywałem filmy, to ja na początku, zanim w ogóle coś nagrałem, to siedziałem z 2 tygodnie i pisałem skrypt. Później tego skryptu się uczyłem i jak zacząłem nagrywać, to się myliłem za każdym razem. Jeden film nagrywałem, jeden film, który miał na przykład 30 minut, nagrywałem chyba przez tydzień. Bo musiałem sobie ten skrypt dzielić na mniejsze części, nie? Tu jedną kartkę przeczytałem, jedną część, jedną stronę, później drugą stronę, jeszcze się myliłem w trakcie czytania, nie? Czyli cały czas się powtarzałem, to przeklinałem później, bo mi nie wychodziło. Dlatego jak w końcu zacząłem nagrywać takie vlogi na YouTubie, to zacząłem je robić bez skryptów, nie? Po prostu odpaliłem kamerę i mówiłem, co mi przyjdzie na myśl, na jakiś tam konkretny temat. To jakiś tam temat sobie wymyśliłem, a czasami nawet odpalałem kamerkę, w ogóle bez tematu, po prostu mówiłem coś tam, zacząłem opowiadać. I to fajnie też, dzięki temu nauczysz się też fajnie nagrywać te filmy. Jak będziesz tak trenować bez skryptu, będziesz mówić na jakiś temat, na który się przynajmniej trochę znasz, mówię, przerób sobie w Affiliate Challenge, wybierz sobie jakiś temat i po prostu naucz się coś na ten temat i po prostu opowiadaj o tym temacie coś. Możesz kilka części zrobić nawet, nie? Z jednego tematu. Po prostu opowiadaj, krótkie filmy na YouTube, jak nagrywasz, jak mówiliśmy tutaj na przykład, nie? Ten generowanie ruchu. Krótkie filmy na YouTube sobie nagrywasz, 2-3 minutowe, później robisz z tego tekst, audio i masz naprawdę, tworzysz sobie społeczność. I na końcu jeszcze płatną reklamę dodajesz. Naprawdę będzie fajnie działać. Tylko kwestia z tego, żeby się nie bać po prostu. Bo nie masz się czego bać. Dlaczego chcesz się całe życie bać czegoś? Może ty się nie boisz, ale niektóre osoby się boją zacząć w ogóle, że coś zepsują i tak dalej. Nie, pamiętaj, że biznes w internecie tak naprawdę wymaga oczywiście wysiłku, dużo pracy, inwestowania pieniędzy i tak dalej, ale w pewnym momencie, jak już sobie ustawisz te wszystkie lejki sprzedażowe i sobie tą społeczność tutaj zbudujesz mniej więcej, to też nie musi być ogromna społeczność, bo ja też nie mam dużej społeczności w internecie, a już to wszystko, co robię, jakiś ruch mi generuje, przez to mogę zarabiać pieniądze. Nie? To nie musisz mieć tysięcy, setki tysięcy, czy tam dziesiątki tysięcy subskrybentów na YouTubie. Co ty? Zapomnij o tym. Możesz mieć mały, niszowy kanał, który ma 1000 subskrybentów i mieć z tego bardzo duże korzyści. Mieć bardzo dużą oglądalność i bardzo, bardzo dużo osób może z takiego małego kanału wchodzić na Twoją stronę i zapisywać się na listę i później na przykład dołączać do jakichś produktów, czy tak biznes MLM robisz, tak samo działasz. Tak przy okazji to szkolenie poniżej Affiliate Challenge też Ci pomoże, jeśli chcesz budować biznes MLM w internecie, bo programy partnerskie i marketing sieciowy na przykład w internecie działa praktycznie tak samo. Tu promujesz produkty innych osób, innych firm i tutaj też promujesz produkty innych osób, innych firm za jakąś prowizję.
Jeśli chcesz sprzedawać swoje szkolenia, swoje materiały, to też Ci to pomoże, bo się nauczysz robić marketing płatny, darmowy, nauczysz się budować listę i nauczysz się tworzyć lejki sprzedażowe. Tak jak mówiłem jeszcze przy okazji, ode mnie dostaniesz gotową paczkę też maili na 30 dni mniej więcej do autorespondera. Tylko sobie do tego dorobię swoją historię, swoje linki, troszkę po Ciebie poprzerabiasz i możesz zacząć działać już. Ok, to na tyle. Pamiętaj, nie bój się, po prostu działaj. Każdy zaczyna od zera. Kwestia tego, zdobądź taką wiedzę, którą druga osoba potrzebuje, dzięki temu stajesz się atrakcyjny w oczach tej drugiej osoby. Wtedy Ty masz to, czego ta osoba chce. Ta osoba ma jakiś problem, a Ty masz rozwiązanie. I mówisz tej osobie o tym problemie, o tym rozwiązaniu, że Ty masz to rozwiązanie na swoich filmach wideo, w swoich wpisach na Facebooku, w innych mediach społecznościowych, na swojej stronie przechwytującej. To wszystko cały czas sygnalizuje, że Ty masz to rozwiązanie w swoim marketingu, nie? W swoich filmach wideo, postach na Facebooku, na filmach na YouTubie, na blogu. Sygnalizujesz wszędzie, że masz rozwiązanie na ten problem. Ok, to na tyle. Koniecznie sprawdź sobie, jeśli obejrzyj sobie te trzy filmy razem z dzisiejszym, obejrzyj sobie nawet kilka razy. Zastanów się, jak chcesz działać, zrób sobie plan działania i koniecznie zapoznaj się z Affiliate Challenge, który jest poniżej. Tam masz kilkanaście różnych modułów praktycznie ze wszystkiego. Z płatnej reklamy na Facebooku, z budowania lejków sprzedażowych, z budowania listy adresowej, copywriting i tak dalej. Tam masz wszystko, czego potrzebujesz. Jak to przejdziesz, naprawdę zdobędziesz wiedzę większą niż ma, nie wiem, 90% osób, które próbują coś tam działać w internecie. Dzięki temu Ty zrobisz to naprawdę na poważnie, zaczniesz działać na poważnie. A jak działasz na poważnie, no to Twój biznes zaczyna wtedy zarabiać na poważnie. Dobra, to na tyle. Zapoznaj się z materiałem poniżej. Jeśli masz jakieś pytania, to śmiało pisz. I widzimy się po drugiej stronie w Affiliate Challenge. Cześć!